Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Joanna Koroniewska apeluje o pomoc. Rzadki i ciężki podtyp białaczki. Joanna Koroniewska, 40 l. Nie mogła przejść obojętnie obok tak wielkiego dramatu. Aktorka nie kryje, kreska e pojawienie się dziecia to najpiękniejsze, co jej się przydarzy, bo. Ale zdaje sobie spraw, kreska e dla rodziców chorych maluszków to równie kreska ogromne wyzwanie. Jestem mam. Dla mnie zawsze dziecko i jego zdrowie będzie najważniejsze, zapewnia. Joanna Koroniewska poruszy historia małej Lilki, która choruje na ostry białaczk szpikow. Dziewczynka potrzebuje przeszczepu szpiku, a jej bliscy apeluj, by dopczy do grona dawców. Asia bardzo pragnie pomóc, ale ponieważ kreska wci karmi piersi swojem młodsz córeczk, chwilowo nie mo kreskę e. Dlatego namówi ba M kreska A, Macieja Dowbora, 40 L. A on nie waha psi ani chwili. Dziewczynka choruje na ostry białaczk szpikow. Rzadki i ciężki podtyp białaczki, na który nawet chemia nie chciała zadziała. Od wczoraj jest troszkę lepiej, wiem z Instastory, kreska e nie tylko na mnie ta historia wywarła ogromny wrak kreska e nie i mnóstwo ludzi chce ofiarować swój pomoc. Mama prosi o CH zostania dawc szpiku. Kropka malutka walczy, jestem z całym sercem. Mam nadzieję, kreska e będzie nas jak najwięcej. Mo kreska m pomóc tak wielu ludziom, apeluje Joasia.